W dziedzinie projektowania i architektury każdy detal ma znaczenie. Ale czy Twój wizerunek i Twoja wizja skutecznie docierają do odbiorców? Witaj w świecie warsztatów wizualizacji by ArchiUp. To dwudniowe szkolenia dla architektów, projektantów i designerów, którzy pod czujnym okiem trenera uczą się najpopularniejszych programów do modelowania i wizualizacji: SketchUp, V-Ray oraz Enscape. Udział w warsztatach wizualizacji w roli partnera to szczególna okazja do promocji Twojej marki. Tutaj ma ona szansę na dynamiczną promocję. Logo, materiały wideo i profil marki w ArchiUp zapadną w pamięć Twojej grupie docelowej, a Ty na trwałe zaistniejesz w świadomości architektów, projektantów i designerów. Każde warsztaty to setki zgłoszeń. Nawiąż bezpośrednie relacje i owocne współpracę. Nie czekaj! Dołącz do nas i stań się jedną z marek przyjaznych architektom.